Jestem w Chorzowie na ulicy Kościuszki, na najbliższym skrzyżowaniu. Za sobą zostawiłem Lidla. Na najbliższym skrzyżowaniu przed drogą bez przejazdu, jak widzimy, skręcam w lewo w ulicę, po raz kolejny nie wiem, czy dobrze wymówię, Bogdajna. I e, będę jechał tym razem do ulicy e, Katowickiej, a więc skrzyżowanie z ulicą, e, z ulicą Konopnickiej przede mną. Jadę w prawo. Oczywiście tutaj nie mamy stopa w tej chwili. No i do jazdy w lewo ustawiam się przy lewej krawędzi. Nie mam tutaj miejsca, żeby sobie przejechać do przodu. Ogólna sygnalizacja, a więc może być potrzeba, że będę ustępował pojazdom jadącym z przeciwka, a może po skręcie będzie przejście dla pieszych, gdzie będę musiał e, ustąpić. Natomiast przejeżdżając już tędy wiemy, że e, te sygnalizacje są naprzemiennie, tak więc Dąbrowskiego, Konopnickiej nie, nie jest puszczana sygnalizacja w tym samym, w tym samym czasie. Tak więc to już taka moja podpowiedź. Natomiast sygnalizator ogólny nakłada na nas ten obowiązek, żebyśmy tą czujność zachowali. Z przeciwka nic nam nie jedzie. Przejścia tutaj też nie mamy. Jestem na Katowickiej w Chorzowie.